Polki rozpoczęły w znakomitym stylu. Po trzech minutach prowadziły już sześcioma punktami, a w pierwszej kwarcie ich przewaga nie podlegała dyskusji. Wygrały ją dwadzieścia cztery do jedenastu. W kolejnej biało-czerwone także były skuteczniejsze, choć trener reprezentacji Teodor Mołow mocno rotował składem i dał szansę gry wszystkim zawodniczkom. Po pierwszej połowie biało-czerwone wygrywały dziewiętnastoma punktami, a cały mecz zakończyły efektownym zwycięstwem siedemdziesiąt dwa do pięćdziesięciu dwóch.
Byłyśmy przede wszystkim skupione na tym, co mamy zrobić, czego mamy jeszcze poćwiczyć na tym meczu. E, takie, jakie założenie miał trener, miałyśmy dzisiaj to wykonać. E, szykujemy się bardzo mocno przed meczem z Belgią. E, staramy się coraz bardziej poprawiać wszystkie nasze elementy.
To ostatni sprawdzian kadry przed wyjazdowymi meczami z Belgią i Białorusią w ramach eliminacji Mistrzostw Europy.
Jedziemy do Belgii, na razie skupiamy się na tym meczu, musimy go wygrać. Belgijki grają też bardzo szybko, także nie możemy pozwolić, żeby, nie, nie możemy pozwolić się wbić tak naprawdę w ich rytm gry. Musimy narzucić swój styl gry i tego się trzymać cały mecz, a będzie dobrze.
Dwa zwycięstwa dadzą Polkom awans na Eurobasket, który w przyszłym roku rozegrany zostanie w Czechach.